To nie jest zwykły let's play. To nie jest zwykła gra. To prawdziwa przygoda. No kurwa, zrymowałem. Zajebista noc, nieprawdaż?
Tak, zajebista. Wiesz co? Nie jest aż tak zajebista. Skoczę po piwko. Ty, czekaj, czekaj, masz tą, masz muchę na głowie. Pierdolę ją.
O, o, moja głowa.
Sorka, miałem walnąć dechą, ale kilo był pod ręką, to wiesz.
O kurde, kiełbasa mi się zjarała. Wiesz co? Idę postawię klocka.
Nie postawisz.
Dlaczego?
Nie chcę cię niepokoić, ale nie ma papieru.
Ech, najbliższy sklep jest oddalony o czterdzieści kilometrów. Ty miałeś wziąć stare taśmy.
Słyszałem, że jakaś dziewczynka porozwieszała na drzewach swoje obrazki, nie? E, weź tam trochę zerwij, no.
Eee, dobra, dobra. Proste zadanie. Zaraz wracam.
Wiesz co? Czekaj, czekaj, no właśnie, uważaj na te. Na gówno glizdy, na Herobrine i na inne pedofile tam.
O, to żeś mnie pocieszył. Dobra, idę.
A, e, łap piwko.
O, przyda się na pewno. Dobra, dzięki. E, jeszcze tu wrócę.